Siemka, z tej strony Tomasz i witam Was w drugim odcinku z Cube World Alpha. Yy, w tym odcinku yy, zajmiemy się, yy, jakby to powiedzieć, nową postacią, bo mój mag, którym grałem, miałem już na nim dwunasty poziom, bo grałem przez całą noc. Yy, skraszowała mi się gra yy, i musiałem grę zainstalować od nowa. No i tą wiadomością tylko tym yy, dzisiaj chciałem się z wami podzielić. No to ja was na chwilę żegnam i zaraz... Dobrze, ja już jestem. Yy, Jak widzicie, to jest moja postać nowa, mm, Frogman. I będę grał, będę uczył się grać yy, rangerem, czyli łucznikiem. Yy, Jak widzę, mm, to to co mogę zaobserwować, to jakąś piękną krainę, jeszcze nie do końca zrobioną, bo jeszcze niebieskie zakola się robią. A to przez to po prostu, że mam załączone nagrywanie. Dobra. Ym, godzina dziewiąta osiem, temperatura trzynaście stopni i yy, nawilżenie, wilgotność, nie wiem co to było. Tak, chyba wilgotność, albo nie wiem, no wilgotność pewnie. pięćdziesiąt osiem procent. Yy, mniej gadania, więcej gry oczywiście. W inwentarzu mogę znaleźć yy, właśnie różdżkę dla maga, nie wiem po co. I kuszę dla mnie, sobie wymienię. Mamy pięć potek, nie mamy żadnych klocków i dla petów nie mamy też żadnego pokarmu, żeby je oswoić. Jak na razie widzicie, level pierwszy, snajper. Może zobaczymy, jakie on ma spele. Yy, no, spele można tak powiedzieć. Mamy scouta, mm, nie wiem czym to się różni, nie zauważyłem jeszcze akurat tutaj. Ale może przejdźmy już może do polowania. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Najpierw będziemy atakować czerwonych mobów, bo a mogą być pomarańczowe. Pomarańczowe moby. O tak, ja to kocham. O, pięknie, pięknie, tak. Już będzie ubity pierwszy mob. Tak, trzy expa dostaliśmy. I zadał nam tylko pierwszy i ostatni cios w swoim życiu. Jak widzicie, yy, gra yy, właśnie yy, kim my gramy? Rangerem, czyli łucznikiem, jest bardzo łatwa. Yy, gra nią także Zakrable, którego macie, będziecie mieli link, oczywiście nie wiem, czy wam będzie potrzebny, link do jego kanału i do Kukiema. Jestem jego wielkim fanem, świetnie nagrywa, chociaż Zakrable też. Yy, Y, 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 dobra. Może idziemy w którą stronę, co my tu mamy? Tam jest miasto, może pójdziemy w tamtą i odkryjemy tamtą część. Tak, w tamtą stronę. Hmm. Co bym tu jeszcze powiedzieć? Hmm, może dzisiaj dobijemy, a może nie, ten drugi poziom. Muszę zobaczyć, jak tam potem te specjalizacje nam dochodzą. Hmm, może będzie można dodawać po pierwszych tych levelach. Najpierw tego nie atakujmy może? Nie. Yy, tak jak mówię, jeszcze nie wiadomo, jak to będzie właśnie po tych pierwszych levelach. Yy, czy, czy będzie można coś dodawać, czy nie. Jak na razie to wiem tylko tyle, że są cztery postacie do klasy do wyboru. O, i już coś mamy. Jakiś onion, czyli nasion, nasion, coś, coś, tak, może z drugiego ubijemy sobie od razu. Bardzo mi się podoba tutaj to ubijanie tych potworów. Niebieskie moby, jak zawsze najłatwiejsze. Dostaliśmy to już, tak, dostaliśmy. Nie wiem, co to są właśnie te czerwone drzewa, z których coś leci, przyjąłem, że mogą być to... O fuck, coś mnie goni. Przyjąłem, że mogą być to liście. O kurde. Co my... No, ubij to, ubij to, ubijaj. Ale to już był pomarańczowy kolega. Dobra. Ym, idziemy w dobrym kierunku. O kurde. O shit. O, przepraszam państwa. Mały błędzik z mojej strony. Na złą stronę chyba tam. Co ja zrobiłem teraz? Przesunąłem tą stronę. O, jak miałem portale tam załączoną. Nie wiem po co. No ale dobrze, idźmy dalej. Co my tutaj? A, ognisko właśnie. Może będzie coś do zrobienia. No to price. Let's go. Nie ma opcji. O, i to. Dobrze. Amulety. No i armor. Fajne. Nawet. Aha, bo my to mamy jeszcze tutaj. Może, może się coś znajdzie dla mnie. Gdzie to się daje? Uuuu. Patrzcie, jak wyglądam ten. Jak właśnie wyglądam. Jak to wyglądam, bo jakiś takim czerwonym. Aha, to. A, świetnie. Yy, to pierwszy ten mój taki szczegół zdobyty.
Oczywiście na tej postaci. <laughs> Dobra. Idziemy dalej do tego miasta. Mm, Geria City. Nawet nie wiem, Land of Geria. Pierwszy raz takie coś mi się zdarzyło, żeby była Geria. Geria, Geria, o. Witchery idą. Dzień dobry. O, jakieś stare baby. Nic nie umiem powiedzieć. Jesteśmy w środku Geria City. Mhm, dobra. Ym, ogólnie patrzyłem na odcinek od Kukiema ym, o petach i jak widzę, to trochę Kukiem przymania się, bo jest dwudziesty poziom. Na tym oczywiście tylko na tym, na tej postaci, na tym odcinku. On gra na Django chyba. Dobra. Co my tutaj mamy do zrobienia? Mamy y, dynki, dynki, dynki. A tu jest nasz ship, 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 ale go nie mogę. Dlaczego nie mogę widzieć, nie mam, jakie mam to, nie wiem. To chyba nie powiem. Ale wiem, że te pety można oswajać, ale dla nich trzeba mieć po prostu specjalne takie jakby jedzenie. A je zdobywa się, nie wiem. Yy, nie wiem, mamy te, mamy te pety? Nie, nie mamy. Dobrze, to możemy poskładali, że oni są na dynie. Co tutaj w tym mieście jest? Mhm, mhm. Tu jest do ćwiczeń, to można dalej. To można sobie ćwiczyć. O, ładnie, bo postawiony duszek w środku miasta, więc jak coś będzie, to może się właśnie odrygnąć tutaj. Hmm. Zobaczmy. Nie ma nic, czyżby nic nie było, ale tam coś jest. Tutaj coś jest. Pierwszy raz takie coś fajnego widzę. It's nothing special. It's nothing special. Coś tutaj mamy. Tylko co to jest? Wejdźmy do środka. Z kamerką. Przybliżmy, żeby było. Co tu mamy? Aha, dobra, on coś będzie na pewno nam... W czymś na pewno będzie pomagał. Ej, kurde, ale jak się z tego odchodzi, dobra. Powiedzmy, że... Że ten pierwszy gość jest zaliczony. Nie ma nic? Nie ma nic. Nie ma, to nie ma. Trzeba iść dalej. O, tam też coś widzę. Crafting District. Miejsce do craftingu. Super. To będzie kowal. Mhm, tak, kowal. Tutaj muszę przybliżyć. Ale nothing for his weapon shoot. Mhm, dobrze, najpierw sobie tam wezmę do przyszłego. To co nam tu będzie potrzebne? No właśnie, do tego, tego nie wiem. Mm, shit. Nie wiem, ile tam jest tego.
Bench. Wood cube, iron cube. Wood log. A ile tych wood logów jest potrzebnych? Tego nam nikt nie powie. O, co tutaj jest? Elf, Syria, Sirelia, Workbench. A ile tego drewna nam jest potrzebne? Do tego nie wiem. O, to jest słabszy środek. No nie widzę. Ale jak zdobędziemy takie coś, nie wiem, czy mamy już, czy nie mamy. Nie, takiego czegoś jeszcze nie dostaliśmy i raczej nie dostaniemy. R. Dlaczego to jest? Nie pamiętam. Hmm, hmm, hmm. Co tutaj jeszcze w tym fajnym miasteczku może się znaleźć? Na pewno chciałbym widzieć, gdzie jest yy, coś do kupienia, żebym się mm, bronił dużo sperki skrzyni. Ja na razie floating nie mam rzeczy. Local nie mam. A dobra, pierdol. Tam nic nie masz. Tam kurde, dobra. Gdzie to jest? Powiedzcie mi. Tu jest coś takiego jak... Czułem, że to chyba trafiliśmy właśnie. Aha, aha, aha. Co my właśnie tutaj już możemy ała, mieć? Power czternaście. Hmm. Świetnie. Sprzedamy tak co? Nie, no może sprzedamy. Sprzedać by. I to też sprzedamy. Mamy osiemdziesiąt C, duży sztos. Mm. Tarcze, tarcze, same tarcze. O, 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 power trzydzieści cztery. Gdzie tu są jakieś rzeczy pode mnie? Yy, shit. Aha, przeczułem, że to będzie tak schodziło ciągle na dół. O, fuck. Dużo fajnych rzeczy. To jedziemy na samą górę, to jest zaraz.
Przeciąłem, że może być to w wyprzedaży. Może nam tam życzliwy pan daje. Benram. Benram, tak, Benram. I co? Jest tu coś dla mnie? Nie, nie. Nic dla mnie nie ma. Trudno. Trzeba może poszukać w innym mieście. Może. Dobra. Zakończymy rozmowę z tym panem i idziemy dalej w podróż. Sorki, że przyciąłem, ale miałem jakiegoś buga. Hmm. Idziemy dalej, no to wychodzimy z naszego Geria City i idziemy może troszeczkę poekspić. Jak już wyjdę, załączę kamerkę z powrotem. Dobra, ja już jestem za miastem i jak na razie moimi patrzadłami widziałem, to nic nie znalazłem. Chociaż ananasy się pozbiera, bo są dobre. Holy shit, wypierdalaj ty dzieciaku jebany. Oh fuck. Oh fuck, man. Fuck you. Ha, chuje. O kurwa, przeszli. Kurwa. Pomóż ty cfelu. No nie. Dobra, włazić. Ha. Co ciekawe, co teraz powiem. Te. Pamboszu. Pamposze. No jazda. Co jest to pozbierania? To zbieramy. A tu jest ten paciulok. Bijmy go. Bijmy go wszyscy razem. Good job, panowie. No to jak widzimy, e, ubiliśmy kolejnych przeciwników, bardzo debilnych. Nie wiem, po co tu wchodzili, ale wszyscy się na nich rzucili. Bez wyjątku. Nie mieli po prostu najmniejszych szans z nami. Terrier, ten to, to się dalej opierdala. Nie pomógł mi. Prawie M D, no a co, dodaj sobie, nie? Dobra. Ym, powiedzmy, że pozbieram trochę tych pineapple'ów, czyli ananasów przetrzymam. O, alfa. Alfa, tak, czyli że alfa też zapierdzielimy. Alfa, alfa, alfa. Plus jeden X P, dostaliśmy coś? Nie, nie dostaliśmy. Ja grałem na poprzedniej postaci, spotkałem yy, kilku ludzi.
A właśnie może coś, yy, właściwie takich kilku ludzi, w sensie tego, yy, chodzi mi o to, że takich właśnie mobków, co są tutaj, oni sobie szli przez las i spotkaliśmy takiego wilka. Taki dupny wilk, yy, niby nic nie przypominający, ale trochę się go przestraszyłem. Bo jednak miał wysoki level i, i on... Ym, i to on yy, zadawał bardzo dużo obrażenia. I za samego takiego właśnie wielkiego potworka dostaliśmy yy, trzydzieści coś k expa. Yy, przepraszam, trzydzieści sześć expa, nie k expa, powiedziałem tysięcy, tak, to przepraszam. Yy, no właśnie, dostaliśmy yy, za niego tak dużo expa, że po prostu weszedł mi od razu poziom, bo miałem już tam trochę poekspione. No i tak jak mówię, yy, warto chodzić za, właśnie znowu te, za takimi mobami, nie za takimi, co atakują, tylko za takimi z niebieskim napisem. To oni wtedy będą bardzo pomocni i na pewno, na pewno ym, będą chcieli ci pomóc. No jak ja na razie to widziałem, to tak, że yy, mm, jak ich się na razie nie zdenerwuję, bo widziałem, że można ich wywołać na pojedynek, chociaż jeszcze nie ogarniam jak, yy, to po jakimś tam czasie oczekiwania y, przyjdzie taka mm, wiadomość y, o tym, jakby to, je, że on chce i że po prostu można się teleportnąć do właśnie niego. Y, tak samo jak wam wczoraj mówiłem o tych roślinkach, nie wiem, czy tam przypominacie sobie, czy w ogóle ktoś na mnie patrzał, ale dobra, mniejsza z tym. Mniej gadania, więcej grania. Mm. To jak? Może wbijemy ten drugi poziom? No dobra, chodźmy, może spróbujmy wbić Wizard. Właśnie do takich ludzi mówiłem, żeby właśnie takich ludzi się trzymać. Będzie mm, bardzo, bardzo dobrze. Yy, tak jak mówiłem, można wytworzyć sobie takie coś. Yy, to jest Spinaway Slides, czyli mm, no miąższ, jakby to powiedzieć. Yy, I tutaj, żeby takie coś wytworzyć, trzeba kliknąć w taki biały mieczyk w lewym, prawym, dolnym rogu. Wytwarzamy sobie po kilka takich. Zimno soup. I także zupa także może być, zostać wytworzona. Do tego nam znowu jest potrzebne trochę więcej. Yy... Chociaż nie, dobra, nie mogę. Troszkę więcej drewna, a my w ogóle drewna nie posiadamy, więc jest problem. Jakby to tutaj zrobić? Yy, zabijemy tego pieska. Przepraszam bardzo, jak ktoś jest miłośnikiem psów, no ale trzeba czasem. Yy, gdzie to my podążamy dalej? Um, dobra, czyli jakiś tam chyba las albo coś takiego. Dobra, ale na razie nie idziemy tam.
Idziemy w innym kierunku, idziemy poekspić ten drugi poziom. No to ja się na chwilę z wami żegnam i zaraz do was przybędę. Dobra, cześć. Ja, jak widzicie, znowu jestem. Yy... Zostały nam trzy expa do wbicia kolejnego levela, czyli w moim przypadku drugiego. Pierwszego, można powiedzieć, takiego do wbicia. Zaczynam jedna postać za trzy tarony, czyli mamy tutaj naszego... Kogo? Kto to jest? Żółw. Żółw się turla dookoła mnie i mnie, mnie zaraz po prostu chyba zaraz zjedzie. Powiem tak. Mm, o Boże, co ja zrobiłem? Plus jeden X P, czyli jeszcze dwa moby. Może jeden taki wyższy się gdzieś tutaj przytoczy do nas. Squirrel, no nie. Nienawidzę tego Squirrela. Może mi się uda. Dobra, my się silniemy, a on zaraz padnie. Jest, mamy level up, plus sześć expa dostaliśmy. Bardzo fajnie. No i co by tu dużo mówić, no. Może jeszcze wam pokażę tę specjalizację. O co z tym chodzi? Kick, y, jakiś petmaster, climbing i swimming. Co sobie może weźmiemy kick. Mamy jeden kick points, dwa, dwa. I learn, czyli nauczymy się tego. Jest bardzo fajnie. Co to nam daje? Nic. No to dobra, drodzy widzowie, żegnam się z wami i zapraszam do kolejnego odcinka. Jeżeli film ci się spodobał, lajknij, subnij, albo po prostu zostaw pozytywny lub negatywny komentarz, napisz, co mogę zmienić. No, to cześć.